Zadanie 21. Punkty A, B, C leżą na okręgu o środku w punkcie O. Kąt ACO ma miarę 70 stopni i to jest ten kąt, który tutaj został zaznaczony. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Miara kąta ostrego ABC jest równa 10, 20, 35 lub 40 stopni. I w pierwszym kroku musimy tutaj zauważyć to, że trójkąt AOC jest trójkątem równoramiennym. I z czego to wynika? Otóż popatrzmy, odcinek AO oraz odcinek CO to są promienie tego okręgu. Czyli zapiszmy sobie, że odcinek, no właśnie nie odcinek AC, tylko odcinek AO oraz odcinek CO są takie same, ponieważ są promieniami tego okręgu. A skoro trójkąt AOC jest trójkątem równoramiennym, to znaczy, że kąty przy podstawie mają dokładnie taką samą miarę. To znaczy, że możemy tutaj zapisać, że kąt OAC jest dokładnie taki sam jak kąt OCA i oba mają miarę 70 stopni. W związku z powyższym my jesteśmy w stanie w tym momencie wyznaczyć miarę kąta AOC. Otóż musimy pamiętać, że jeżeli sumujemy wszystkie kąty wewnętrzne w każdym trójkącie, to uzyskujemy miarę zawsze 180 stopni. W związku z powyższym, żeby wyznaczyć miarę kąta AOC, to od 180 stopni musimy odjąć sumę tych kątów przy podstawie. Czyli możemy tutaj zapisać 70 stopni plus 70 albo 70 stopni razy 2, co w rezultacie daje nam 180 stopni odjąć 140 stopni, czyli łącznie 40 stopni. Oznacza, że kąt AOC ma miarę 40 stopni. No i w kroku trzecim musimy zwrócić uwagę na to, że kąt AOC oraz kąt ABC są oparte na tym samym łuku. Chodzi tutaj dokładnie o ten łuk, który znajduje się w tym miejscu, czyli na łuku AC. Natomiast kąt AOC jest kątem środkowym, natomiast kąt ABC jest kątem wpisanym. Z własności kątów środkowych i wpisanych opartych na tym samym łuku wynika, że kąt wpisany będzie dwukrotnie mniejszy niż kąt środkowy i odwrotnie, że kąt środkowy będzie dwa razy większy niż kąt wpisany. Czyli możemy tutaj zapisać, że kąt AOC to jest dokładnie to samo co dwukrotność kąta ABC. I teraz równanie to tutaj z boku zapiszemy odwrotnie, czyli dwukrotność kąta ABC to jest nic innego jak kąt AOC. I teraz skoro wiemy, że kąt AOC ma miarę 40 stopni, to te 40 stopni tutaj możemy podstawić. Uzyskujemy na tej podstawie dwa razy kąt ABC, który jest równy 40 stopni. Równanie to obustronnie dzielimy przez 2, uzyskując kąt ABC, który będzie miał w tym przypadku miarę 20 stopni. To oznacza, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.